To bieganie jest wpisane w fundację naszą Nadzieja już prawie 30 lat, bo oprócz resocjalizacji młodzieży trudnej, uzależnionej, prowadzimy również wszelkie takie działania profilaktyczne, czyli zapobiegawcze. A sport dzieci, młodzieży pomaga między innymi również wyzwolić się z różnych nałogów i uzależnień. Dlatego ten właśnie grudniowy bieg Świętego Mikołaja. Sport, ruch, rekreacja. Dzisiaj zapisanych było ponad 150 osób zapisanych. Nie wiem dokładnie, czy tyle samo, czy jeszcze doszło, tyle nie wiem. Dużo jest rodzin. Rodzin są ludzie młodzi, są dzieci z rodzicami i to jest piękne. I z miasta głównie, ale i z Podbeskidzia.
To chyba jedna z najstarszych fundacji działających w naszym mieście, a nasze miasto słynie z organizacji pozarządowych, także można powiedzieć, że ksiądz był prekursorem społeczeństwa obywatelskiego, tym bardziej, że fundacja zajmuje się bardzo ważnymi sprawami, osobami w kryzysie uzależnień, bo to dzieło trwa tyle lat i rozwija się. Cieszę się też, że miasto może wspomagać to przedsięwzięcie, bo to lubimy najbardziej, kiedy wspomagamy tych, którzy się na tym znają, robią to od lat i coraz więcej właśnie działań miasta chcemy przekazywać w ręce organizacji pozarządowych. A przykład jest, można się uczyć, wszystkich zachęcam. Tych, którzy poza tym, że żyją własnym życiem, chcą też zrobić coś dla innych, to jest najcenniejsze i za to bardzo dziękuję.